Hej kochani, mamy tutaj świeżutki Golden Box. Udało mi się go kupić za 40 zł, ponieważ wykorzystałam kod rabatowy uzbierany z Glossy Dotsów za wypełnienie ankiet. Także fajnie. Co znalazło się w środku? Ulotka produktowa, którą będziemy się za chwilę posiłkować. Polecimy sobie po kolei. Pierwszy produkt to intensywnie rewitalizujący krem do twarzy firmy Emma Hardy. Znana ta firma jest Look Fantastic. No i co? Za 50 ml zapłacilibyśmy 230 zł. Tutaj mamy pojemność 15 ml, więc zapłacilibyśmy za to jakieś 70 zł. Tylko że skład pozostawia wiele do życzenia, ponieważ zawiera alkohol denaturyzowany, mikroplastiki i fenoksyetanol niebezpieczny w ciąży. Także odpuściłabym sobie ten krem. Lecimy dalej. Mamy teraz pełnowymiarowy produkt od firmy Axiology. Jest to pomadka lub kredka do ust. Ja dostałam pomadkę w cenie 130 zł. Tak ona wygląda. W takim złotym sztyfcie. Kolorek wygląda tak, taki ciemny, malinowy róż. W końcu jakiś kosmetyk na miarę luksusowego boksa. Kolor jak dla mnie mógł być trochę jaśniejszy, ale nie jest najgorszy. Także fajnie. Kolejny produkt, też pełnowymiarowy. Można było dostać szampon lub tonik ziołowy do włosów firmy KNH. Jest to firma koreańska. No i co? Ja dostałam akurat tonik za 60 zł, 150 gram tutaj jest. I pachnie jak takie te cukierki mentolowe. Czyli no, ja nie lubię takiego ziołowego zapachu włosów, ale skład tu jest bardzo fajny.
Jedynie zawiera ten fenoksyetanol, tak, czyli nie mogą go używać kobiety w ciąży. Więc na mnie ten kosmetyk też sobie poczeka. Nie wiem, jaka jest data przydatności, no bo tutaj, jak widzicie, po chińsku napisane. Jest tu jakiś 14.12.2018, ale podejrzewam, że to jest data produkcji. No i lecimy sobie dalej. Następny odkryty produkt to firma Dalchemii. Intensywny taki olejek różany do skóry. No i co? Preparat do każdego rodzaju skóry o wyjątkowym działaniu przeciwzmarszczkowym, nawilżającym i regenerującym. Wspomaga naturalne procesy odpornościowe skóry. Sprawia, że skóra staje się sprężysta, aksamitnie gładka i miękka w dotyku. 100% składników pochodzenia naturalnego dla wegan i wegetarian. Tu bym się zgadzała z tym składem. Nie ma się do czego doczepić. Pachnie to właśnie takim olejkiem różanym. Na pewno bardzo będę sobie cenić ten produkt, z którego jestem zadowolona. Taka 5 ml próbka jest warta gdzieś 32 zł. Za 30 ml dalibyśmy 190. No to także jest luksusowy produkt. I co mamy tutaj dalej? Piąty kosmetyk to Any Many Cosmetics, żel do mycia nisko pieniący się. Za 69 zł jest to także produkt pełnowymiarowy. I ja bym się tu z tym nisko pieniącym produktem zgadzała, ponieważ właśnie nie ma tutaj żadnych slesów, SLS-ów, nawet kokamidopropylbetainę tutaj nie ma. Także nie ma tutaj żadnych spieniaczy. Może są jakieś, ale nie te takie bardzo popularne, które mogą szkodzić. I zgadzałabym się, że ten kosmetyk może być dla osób z atopowym zapaleniem skóry i dla nawet dzieci. Widzicie, tutaj też piszę mom and baby. Bardzo delikatny. No ja bym się tutaj z tym zgadzała, bo w składzie rzeczywiście jest bardzo spokojnie.
Nic, co mogłoby podrażnić naszą skórę. Chyba że ktoś tam jest na jakieś zapachy uczulony, ale no nie podejrzewam, żeby ktoś był jakimś takim właśnie skrajnym alergikiem czy coś. 100 ml tego produktu. Dobra, następny, szósty, to jest znana nam maseczka. Chyba była już w zwykłym pudełku Organic Lab. Tutaj są dwie sztuki. Skład jest fajny. Ta maseczka nawet mi się dobrze sprawdziła. Także na oczyszczoną skórę twarzy trzeba ją nałożyć. Po 10-15 minutach zmyć ciepłą wodą i już. Dwie sztuki. I jest kosmetyk warty 12 zł. Mamy jeszcze prezent, przynajmniej ja mam, bo zamówiłam przed premierą. I jest to szczoteczka do zębów firmy Mr. Whitening. I to jest taka ta drewniana, naturalna. Właśnie za taką się rozglądałam. Ona ma wartość 15 zł. Tak wygląda. To jest chyba do tej pasty węglowej, a mi ostatnio dentystka taką zaleciła. Także też jestem zadowolona z tej szczoteczki. No i cały ten zestaw, moja wersja tego pudełka jest warta 390 zł około. No i ja Wam powiem, że za 40 zł to mi się mega trafiło, mega udało. No i na dzisiaj to wszystko. Dzięki Wam, do usłyszenia.